Ten koncert, jak co roku, jest dedykowany mieszkańcom, szczególnie tym, którzy aktywnie włączają się w życie społeczne, publiczne, wpływają na rozwój naszej małej ojczyzny.
Z ogromnym zaangażowaniem uczestniczył w budowaniu wolnej Polski. Został radnym pierwszej i trzeciej kadencji. Od dwa tysiące drugiego roku był prezesem poznańskiego oddziału Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych, a od dwa tysiące szóstego roku jest prezesem okręgu tej organizacji.
To jest lotowy. Panie prezesie. To jest lotowy.
Pokaż nam.
Proszę.
Lubię gołębie, bo one mi się kojarzą z moim wczesnym dzieciństwem, które spędziłem na wsi. I wówczas gołębie były na każdym dachu. Na każdym dachu we wsi. I one, gołębie z natury swojej są bardzo wesołe, żywotne. Zresztą są wszędzie, wszędzie są w miastach, na placu Świętego Marka. No trudno sobie wyobrazić plac Świętego Marka bez gołębi, prawda? I w ogóle zawsze mnie od małego dziecka fascynowały ptaki. Się zdarzało, że śniło mi się, że lewituję. Jak miałem osiemnaście lat, zapisałem się do związku i to już wtedy hodowałem gołębie pocztowe, które mi imponowały pod każdym względem swojej urody. To ja bym powiedział, to jest taka arystokracja gołębia. Chociaż to nie jest rasa. Gołębie pocztowe nie są rasą, bo jest to zlepek tych ras gołębi, które wykazywały największą orientację przestrzenną, ponieważ były, jak nazwa sugeruje, były wykorzystywane do przenoszenia informacji, do przenoszenia meldunków. Największą moją pasją, miłością, nie zawaham się określić tego w ten sposób, jest dla mnie muzyka, ale szczególnie operowa. Pamiętam utwór, to było Ave Maria Bacha Gounoda i po usłyszeniu jego zapadło mi tam jakoś tak szczególnie w pamięć i pamiętam, że wyśpiewywałem Ave, Ave również w kościele. Popisywałem się tym głosem do tego stopnia, że świętej pamięci ksiądz proboszcz Dworak mówi do mojej mamy, mówi: Januszek ma piękny głos, ładnie śpiewa, ale niech to robi nieco ciszej, ponieważ słyszę jego, a inni ludzi nie słyszę.
Dzieciństwo spędziłem w Lusowie i, i emocjonalnie bardzo się czuję związany z Lusowem. Taka działalność społeczna w moim mniemaniu jest to spełnienie moich obywatelskich powinności. Tak zostałem wychowany w domu przez moich rodziców.
Pani sołtys odważnie zaprasza do rozmów reprezentantów wszystkich lusowieckich środowisk. Jest orędownikiem idei szerokiej współpracy na rzecz rozwoju społeczności lokalnej. Zapraszam na scenę sołtysa Lusówka, laureata tytułu Aktywny Lokalnie, panią Zdzisławę Piszczyńską.
Sołtysem jestem od dziewięćdziesiątego czwartego roku, to już jest dwadzieścia lat minęło, miejscowości naszej, naszego pięknego Lusówka. No na pewno nie jest to łatwa praca, ponieważ jak zaczynałam swoje sołtysowanie, to miałam około trzystu do czterystu mieszkańców, teraz mam tysiąc sześćset. Prawda, to jest, jest trudniej z taką ilością mieszkańców pracować, ale ogólnie nie jest źle. Sołtys musi być taką mamą, tak powiem, <laughs> może swojej miejscowości, bo z różnymi sytuacjami się musi zmierzyć, prawda? Nieraz i doradzić, i coś napisać, i, no i takim łącznikiem jestem pomiędzy urzędem a, a mieszkańcem. To jest bardzo ważne. Ja sobie wyobrażam Lusówko, no na pewno pod kątem rekreacyjnym mamy piękne jezioro. Też mamy już od dwóch lat piękną plażę, to znaczy piękną, no na nasze potrzeby wystarczającą. Co chodzi o zaplecze kulturalne, no to jeszcze go nie mamy. Jesteśmy w trakcie realizowania. W tym roku będzie właśnie wy-, wyremontowana tutaj świetlica, gdzie będziemy się spotykać, prawda, i różne, różne koła zainteresowań mogą też być i dla starszych przede wszystkim. Wierzyłam, no myślę, że zawsze trzeba wierzyć i mieć tą nadzieję. Kilka lat to trwało, no ale doczekaliśmy się. Tutaj ta sala tętni życiem, tak powiem. Służy ona mieszkańcom, w ogóle cała świetlica. Jest dużo zajęć, nawet było jedno wesele. Są urodziny, imieniny, potańcówki robimy, także tu się dzieje dużo. Jest dużo zajęć pozalekcyjnych.
I ręce.
Lusówko, no teraz to już jest bardzo dużą miejscowością, przeszło trzy tysiące mieszkańców. To wiadomo, czy więcej ludzi, to każdy ma inne oczekiwania, inne propozycje. No ale jest ogólnie dobrze, bardzo dobrze. Chcemy się po prostu, żeby zintegrować z nowymi mieszkańcami. Bo wiadomo, chcemy żyć jak taka wielka, jedna duża rodzina.
Był jednym z założycieli Tarnowskiego Stowarzyszenia Przedsiębiorców i Stowarzyszenia Dar Serc. Jest siłą sprawczą wielu przedsięwzięć. Potrafi zaprosić do wspólnych rozmów reprezentantów różnych opinii i przekonań, a potem skutecznie realizować wypracowane rozwiązania. Szanowni Państwo, poznajmy trzeciego laureata tytułu Aktywny Lokalnie. Zapraszam na scenę pana Edwarda Sobańskiego.
Jak zostałem dyrektorem w dziewięćdziesiątym drugim roku ubiegłego wieku, to właśnie takim moim celem było, że ten zakład ma służyć po pierwsze mieszkańcom, drugie również inwestorom, po prostu ułatwiać im możliwości tutaj zagospodarowania i równocześnie, no, żeby również efekty z tego konkretne miała gmina. W dziewięćdziesiątym roku komunalka mieściła się naprzeciw urzędu. Pomieszczenie, które miała, to miały powierzchnię chyba łączną gdzieś około osiemdziesiąt metrów, na którym były szatnie dla pracowników, kasa, biuro, no te wszystkie rzeczy niezbędne, które są potrzebne. Było dwie śmieciarki, dwie beczki do wywozu ścieków, no i jeden ciągnik i to było w zasadzie wszystko, nie? I plus ludzie, którzy mieli chęć do pracy. Dzisiaj tych ludzi jest już chyba ponad sto dziesięć i tak jak kiedyś szło się, jak już nie było innej pracy, to szło się do komunalki, to teraz jak jest wolny etat, to, to w zasadzie chętnych jest kilkadziesiąt na to miejsce. Celem, który mi przyświecał, to było to, żeby ludziom tu się mieszkało lepiej, spokojniej. No, bardziej myśleliśmy wtedy o miejscowych, czyli autochtonach tutaj, którzy byli, a nie tak jak dzisiaj, że większość to są ludzie napływowi. Zresztą ja też jestem napływowy. No mogę powiedzieć, jak według górali to już jestem krzak, bo jak już te czterdzieści dwa lata tu mieszkam, no to już mogę powiedzieć, że nie autochton, ale już krzak.
Szanowni Państwo, to już trzydzieści lat działania samorządu gminnego, który działa na nowych zasadach, kiedy ludzie mają bezpośredni wpływ na to, co dzieje się w ich miejscu. Chciałbym przytoczyć cytat z Marka Aureliusza. Człowiek jest tyle wart, ile warte są sprawy, którymi się zajmuje.